Janek, jak spędziłeś przerwę zimową? Czy zaliczyłeś dużą ilość kilometrów treningowych? Czy skupiłeś się na zbieraniu budżetów?
Skupiłem się na zbieraniu budżetu, kilometrów nie zrobiłem w ogóle, ponieważ sprzedałem samochód. Chyba że mówimy o kilometrach do Francji, ponieważ auto pojechało do Francji. Także nie mam na razie samochodu i od trenowania jestem daleko. Natomiast z budżetami jest ok i wiem, wierzę, że pojawimy się w tym zbliżającym się sezonie jeszcze raz w Pucharze Citroena.
Jakie plany przed Elmotem? Czy jest szansa na jakiś start treningowy no przed rozpoczęciem sezonu Mistrzostw Polski, który chyba jest priorytetem?
Tak, ciężko mi cokolwiek powiedzieć jeszcze tutaj szczegółowo, ponieważ no, skupiłem się teraz na memoriale. Troszkę mi to odebrało czasu, na pewno startem był tego wart, natomiast no, brakuje tam jakiejś części w Citroenie, że tak powiem, do kompletnego kitu nowego i tutaj jest gdzieś tam problem.